Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w P K O Banku Polskim. W minionym tygodniu syntetyczny indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies umiarkowanie obniżył się. Niższy poziom indeksu był efektem spadków w trzech grupach surowców. Najbardziej obniżył się indeks surowców energetycznych, a najmniej metali bazowych. Nieznacznie wzrósł indeks metali szlachetnych. Na giełdzie londyńskiej najsilniej wzrosły ceny ołowiu, z kolei największy spadek zanotowało aluminium. W grupie metali szlachetnych jedynie wzrosły ceny srebra, natomiast złota pozostały bez zmian, a platyny i palladu obniżyły się. Wśród surowców energetycznych wzrosły ceny węgla europejskiego oraz australijskiego. Silnie spadły ceny ropy naftowej. W grupie surowców rolnych na giełdzie paryskiej ceny kukurydzy oraz pszenicy nieznacznie obniżyły się. Ceny frachtu morskiego surowców sypkich mierzone indeksem Baltic Dry pozostały bez zmian. Wzrost trzech subindeksów został zbilansowany solidnym spadkiem jednego. Wzrosły subindeksy Capesize, Supramax oraz Handysize. Silny wzrost odnotował subindeks Capesize. Na giełdzie londyńskiej ceny cyny wzrosły do około dziewiętnastu tysięcy trzystu dolarów za tonę. W okresie ostatniego miesiąca ceny poszybowały ponad siedem procent. Ceny rosną na fali spadającej podaży metalu na rynkach światowych, zmniejszających się zapasów oraz rosnącego popytu na metal w Chinach. Indonezyjski największy producent cyny, Timah, zaraportował spadek produkcji w pierwszej połowie bieżącego roku o trzydzieści trzy procent w ujęciu rocznym. Przyczyną spadku produkcji cyny, a także wydobycia jej rud była bardzo niesprzyjająca pora monsunowa w pierwszym kwartale bieżącego roku. Ponadto podaż metalu na rynkach światowych jest ograniczona przez wprowadzony system pozwoleń na eksport z Indonezji. Z punktu widzenia popytu na metal słabe okazały się wskaźniki dotyczące koniunktury w przemyśle strefy euro oraz Stanów Zjednoczonych, ale nie miały one żadnego przełożenia na ceny metalu. Pozytywnie oddziaływał wskaźnik koniunktury kompilowany na podstawie ankiet przeprowadzanych wśród największych przedsiębiorstw w przemyśle chińskim. Inwestorzy dostrzegają obecnie większy popyt na metal ze strony przemysłu chińskiego. Oceniając z kolei siłę zmian popytu i podaży na ceny, to wynika, że większa presja jest wywierana po stronie ograniczonej podaży. Ceny cyny są obecnie na poziomach nienotowanych od stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Od połowy stycznia, kiedy to ceny zaliczyły lokalne minimum, wzrosły aż czterdzieści pięć procent. Niemal czterdzieści cztery procent światowej podaży jest używana do produkcji elektroniki, a popyt ze strony przemysłu elektronicznego stopniowo przyspiesza. W związku z obecną sytuacją po stronie podaży i popytu, inaczej mówiąc wzmacniającym się deficytem na rynku, podnosimy swoje oczekiwania co do ceny cyny i obecnie spodziewamy się wzrostu w perspektywie końca trzeciego kwartału do poziomu od dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch tysięcy dolarów za tonę.
Ceny srebra silnie wzrosły. Było to odreagowanie po wcześniejszych spadkach w związku ze wzrostem oczekiwań na podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Z danych makroekonomicznych znaczenie dla cen kruszców miał słaby odczyt nowo tworzonych miejsc pracy. Negatywne zaskoczenie zmniejszyło prawdopodobieństwo wrześniowej podwyżki stóp procentowych. Warto notować, że wzrost cen srebra dokonał się przy umacniającym się dolarze amerykańskim. W tygodniu poprzedzającym miniony tydzień nastąpił przyrost pozycji długich netto obstawiających wzrost cen. Było to wynikiem zarówno spadku liczby kontraktów długich o ponad cztery tysiące sztuk oraz kontraktów krótkich prawie o pięć tysięcy trzysta sztuk. Zamykanie pozycji krótkich przehamowało spadki i jednocześnie zbilansowało ich wcześniejszy od początku sierpnia wzrost. W bieżącym tygodniu spodziewamy się wzrostu liczby kontraktów długich i dalszą, ale już niewielką redukcję kontraktów krótkich. Srebro przejściowo powraca w łaski inwestorów, a to za sprawą słabszych oczekiwań na wrześniowe podwyżki. W końcówce bieżącego kwartału nadal spodziewamy się, że ceny srebra osiągną poziom z przedziału dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch dolarów za uncję, a pomagać temu będzie utrzymane nadal ultraluźne podejście w polityce monetarnej przez główne banki centralne. Poza tym na korzyść srebra wśród metali szlachetnych przemawia relatywnie korzystna jego cena względem złota. Ceny ropy naftowej Brent silnie spadły i zakończyły tydzień poniżej czterdziestu siedmiu dolarów za baryłkę. Główną siłą sprawczą stojącą za spadkiem ceny ropy była informacja o jej rosnącej podaży na rynkach światowych. Już wcześniej wspominaliśmy o wzroście produkcji i eksportu ropy z Iranu i Iraku. W minionym tygodniu doszły kolejne informacje o uruchomieniu eksportu z rejonu Kirkuku, a jednocześnie publikowane ogólnie słabe dane makroekonomiczne dolewały jedynie oliwy do ognia, wzmacniając oczekiwania inwestorów na dłuższe pozostawanie rynku w stanie niezbilansowanym. Pod koniec tygodnia ceny odbiły w reakcji na informacje o niższym wydobyciu ropy w Rosji oraz Chinach z uwagi na starzejące i wyczerpujące się tam złoża. Jeśli chodzi o kwestię porozumienia pomiędzy członkami OPEC oraz innymi producentami ropy w sprawie zamrożenia produkcji, to osiągnięcie konsensusu jest odległe. Rosja proponuje zawarcie porozumienia, ale z wyłączeniem Iranu, swojego sojusznika. Jednak Arabia Saudyjska, z kolei wróg Iranu, nie zgadza się na porozumienie w takiej formule. Ostatni bieg wydarzeń zmniejsza ryzyko dojścia do skutku porozumienia na nieformalnym spotkaniu krajów OPEC i innych producentów ropy naftowej. Czynnikiem wywierającym presję na spadek cen są rosnące zapasy ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych oraz rosnąca liczba czynnych odwiertów ropy łupkowej. Zapasy ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych wzrosły o dwa miliony i trzy tysiące baryłek. Ostatni dostępny raport na temat paliw na rynku amerykańskim wskazał na niewielki spadek zapasów benzyny oraz wzrost pozostałych produktów ropopochodnych. Sentyment wśród inwestorów na rynku ropy jak na razie nie uległ znaczącej zmianie. W przypadku ropy Brent liczba pozycji długich spadła o ponad dwa tysiące kontraktów i krótkich o niecałe dwa tysiące kontraktów. Inwestorzy nadal są pod wpływem ryzyka zawarcia porozumienia o zamrożeniu produkcji ropy.
Spodziewamy się, że do spotkania OPEC, czyli praktycznie przez najbliższy miesiąc, ceny będą poruszać się w szerszym trendzie bocznym i będą pozostawać pod wpływem retoryki członków OPEC oraz Rosji. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg P K O Banku Polskiego.